Piątek, 14 czerwca, Dorota Bednarska. Witam Państwa. Oto skrót ważniejszych informacji. Drugi konwój pomocy humanitarnej z darami dla kazachstańskiej Polonii wyruszył z Radomia. Rozpoczęto budowę obiektów sportowo-rekreacyjnych na osiedlu Gołębiów 2 i krytej pływalni przy szkole podstawowej nr 42 na Michałowie. Dziś wyruszył z Radomia konwój pomocy humanitarnej dla kazachstańskiej Polonii. Dwa tiry z 40 tonami sprzętu medycznego, leków i środków higienicznych dotrą do Kelerowki i Oziernoje 21 czerwca. Organizatorem konwoju jest Fundacja Pomost, Pomoc Polakom na Wschodzie.
Konwój pomocy humanitarnej z darami dla kazachstańskiej Polonii wyruszył z Radomia już po raz drugi. Tym razem tiry wiozą do miejscowości Oziernoje i Kelerowka sprzęt medyczny, m.in. inkubatory oraz środki czystości, obuwie, odzież, sprzęt szkolny, sprzęt radiowo-telewizyjny i książki. A wszystko wartości 4 miliardów starych złotych. Większość darów została zakupiona z funduszy Fundacji Pomost, ale finansowo wspomogły ją Senacka Komisja i liczni sponsorzy.
Dary, które wieziemy, sprzęt medyczny, lekarstwa do północnego Kazachstanu, będzie służył nie tylko, z natury rzeczy wynika, nie tylko dzieciom polskim, Polakom, ale wszystkim mieszkańcom tego rejonu.
Konwój dotrze do Kazachstanu 21 czerwca, 60. rocznicę pierwszych zsyłek Polaków w kazachstańskie stepy. 13-osobowa załoga konwoju pojedzie również do syberyjskiego miasta Tiumeń, w którym żyje kilkutysięczna Polonia.
W tym tygodniu rozpoczęto budowę kolejnej krytej pływalni w Radomiu. Obiekt, który powstaje przy publicznej szkole podstawowej nr 42 na osiedlu Michałów, ma zostać oddany do użytku w końcu lipca przyszłego roku.
Na terenie szkoły rozpoczęło się przygotowanie placu budowy. Wykonawcą obiektu jest wyłoniona w drodze przetargu firma BIG SA, która prowadzi również budowę basenu i sali gimnastycznej przy Zespole Szkół Samochodowych. W odróżnieniu od inwestycji przy samochodówce, basen obok szkoły nr 42 zostanie sfinansowany w całości z budżetu gminy. Koszty budowy wyniosą około 4 milionów złotych. W tegorocznym budżecie gmina zarezerwowała na ten cel 1 400 000 złotych. Urząd Kultury Fizycznej potwierdził dofinansowanie w wysokości 860 tysięcy złotych.
Umowa z wykonawcą przewiduje ukończenie budowy w lipcu przyszłego roku. Gmina w krótkim czasie wygospodarowała pieniądze na tę budowę, liczy więc na szybki efekt, powiedział naczelnik Wydziału Inwestycji Urzędu Miejskiego Eugeniusz Kaczmarek. Nie ma podziału na inwestycje mniej lub bardziej ważne, dodał naczelnik zapytany o problemy z finansowaniem budowy basenu przy samochodówce. Chcemy, aby obydwa obiekty zostały oddane do użytku. Jednak kiedy kuratorium rozpoczynało swoją budowę, nie było jeszcze wiadomo, że miasto przejmie szkolnictwo zawodowe, a przygotowanie do inwestycji przy szkole numer 42 już się rozpoczęło, dodał naczelnik Kaczmarek.
Budową placów zabaw dla dzieci oraz mini boiska do gry w koszykówkę zapoczątkowany został cykl inwestycji sportowo-rekreacyjnych na osiedlu Gołębiów 2. Spółdzielnia Budownictwa Mieszkaniowego Łucznik zamierza w ten sposób stworzyć warunki dla najmłodszych mieszkańców osiedla do aktywnego wypoczynku już w okresie wakacji.
Liczące około 4000 mieszkańców osiedle Gołębiów 2, zdaniem Zarządu Spółdzielni Mieszkaniowej Łucznik, w przyszłości stać się ma perłą Radomia. Stanowić o tym mają nowoczesne technologie budowlane oraz kompleks inwestycji sportowo-rekreacyjnych zapoczątkowany budową placu zabaw dla dzieci oraz mini boiska do gry w koszykówkę.
To boisko, które tu widzimy, ostatnio zbudowane, jest drugim boiskiem w ostatnim czasie zorganizowanym dla naszej dzieciarni. W perspektywie mamy jeszcze i w perspektywie wakacji przede wszystkim zorganizowanie trzeciego boiska, boiska do koszykówki, boiska do piłki nożnej. Boisko to zostanie urządzone w rejonie kościoła i w rejonie Młodzieżowego Domu Kultury.
Wykonawcy prac starają się zadbać nie tylko o ich estetykę, ale również o funkcjonalność i wytrzymałość. Innowacją technologiczną zastosowaną w konstrukcji koszy jest wykorzystanie do ich budowy wyłącznie elementów metalowych.
Mamy nadzieję, że dzieci nam wybaczą może trochę ten taki pancerny wygląd tych obiektów, ale to jest dla dobra i w interesie dzieci.
Po zrealizowaniu wszystkich inwestycji o charakterze sportowym, Zarząd Spółdzielni Budownictwa Mieszkaniowego Łucznik planuje organizację cyklu turniejów, głównie piłkarskich, oraz, co stanowić powinno dużą atrakcję, osiedlowej ligi koszykówki.
Średnio co trzecia kobieta w Polsce pada ofiarą przemocy w rodzinie, wynika ze statystyk policyjnych. Już wkrótce w Radomiu zostanie uruchomiona tzw. niebieska linia, bezpłatne pogotowie dla ofiar przemocy w rodzinie.
22-letnia Dorota H. uciekła z trójką małych dzieci z domu. Jej mąż, który odbywał karę 1 roku pozbawienia wolności za znęcanie się nad rodziną, został niedawno warunkowo zwolniony z zakładu karnego. We wtorek pobił dotkliwie 5-letniego syna. Żonie groził, że ją zabije, jeśli komuś o tym powie.
Właściwie od samego początku nasze pożycie małżeńskie nam się w ogóle nie układało. Mąż jest bardzo agresywny, bardzo impulsywny, bardzo nerwowy. Na wszystko reagował złością i zawsze efekt końcowy był taki, że po prostu ja dostawałam.
Kobieta razem z dziećmi schroniła się w domu dla bezdomnych kobiet. Rzecznik Praw Dziecka zamierza skierować do prokuratury doniesienie o przestępstwie. Jak wynika ze statystyk policyjnych, przypadek Doroty H. nie jest odosobniony. Co trzecia kobieta w Polsce pada ofiarą przemocy w rodzinie. Wiele takich przypadków nie jest ujawnianych. Kobiety boją się lub wstydzą przyznać, że są bite. Już wkrótce w Radomiu pod numerem 988 zostanie uruchomiona niebieska linia, bezpłatne pogotowie dla ofiar przemocy w rodzinie. Obecnie zgłoszenia przyjmowane są w siedzibie Towarzystwa Przyjaciół Dzieci pod numerem 254 61, w Policyjnej Izbie Dziecka numer 45 24 25 przez całą dobę oraz w bezpłatnej niebieskiej linii w Warszawie numer 0 800 200 02.
Rekordowe czółenko damskie przerobione na łódkę zdało dziś ostatni egzamin na zalewie w Siczkach. Jutro o godzinie 17 rozpocznie się tygodniowe wiosłowanie studentów w pogoni za rekordem Guinnessa.
Mimo chłodnej pogody i porywistego wiatru na pomoście zalewu w Siczkach znalazła się spora grupa widzów i fotoreporterów. Jako pierwszy wypróbował spuszczone na wodę czółenko szef zarządu wojewódzkiego WOPR Maciej Gapski. Tuż po nim zasiadł w bucie sam konstruktor Edmund Kryza, a potem żeglowali bohaterowie, którym przyjdzie wiosłować czółenkiem przez 7 dni i nocy. But mimo niewielkiej fali spisywał się wybornie, choć w jednym przypadku przy wyraźnym bocznym przechyle wyrzucił wioślarza za burtę.
Ten but jest zbyt wywrotny, żeby na nim szybko płynąć, ale no myślę, że spróbujemy, może da się pobić ten rekord.
To nie będzie bicie rekordu, bo to będzie ustanowienie rekordu. Także następna już drużyna, która zechce startować w tej konkurencji, będzie to właśnie bicie rekordu. My ustanawiamy rekord pływania w bucie.
Jutro początek ustanawiania rekordu w pływaniu damskim czółenkiem. Każdy z wioślarzy będzie miał do pokonania 100-metrowy odcinek toru wodnego. Przed jednoosobowymi osadami 7 pracowitych dni. Zapraszamy na start o godzinie 17.
Można już zajrzeć do archiwów i poznać szczegóły historyczne referendum z 1946 roku, powiedział podczas sesji naukowej profesor doktor habilitowany Andrzej Paczkowski.
W Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej zorganizowano sesję naukową pod hasłem Referendum 46 roku 50 lat później. Głównym referentem był pracownik Instytutu Nauk Politycznych Polskiej Akademii Nauk, profesor doktor habilitowany Andrzej Paczkowski.
Referendum 46, fałszowanie. I rzeczywiście zostało generalnie sfałszowane, fałszowanie było przygotowane. Była to fałszywa legitymacja wobec tego. To trochę tak jak dzisiaj się mówi o fałszerzach pieniędzy albo tych, którzy fałszują dokumenty, doktoraty, magisteria, paszporty.
Legitymacje, które upoważniają jakąś osobę do wykonywania jakiejś funkcji albo na przykład do przekroczenia granicy. Tak partia komunistyczna sfałszowała swoją legitymację do sprawowania władzy. Była to operacja dosyć skomplikowana, ponieważ było ponad 11 tysięcy obwodów i wszędzie trzeba było sfałszować te wyniki, ale pomogli towarzysze radzieccy.
W sesji uczestniczyli nauczyciele szkół radomskich, członkowie Radomskiego Towarzystwa Naukowego, pracownicy biblioteki i młodzież szkół średnich.
Narkotyki złym wyborem. Pod takim hasłem zorganizowano wystawę plastyczną w Galerii Resursy.
Wystawa ma charakter dydaktyczny. Uświadamia niebezpieczeństwo, jakie grozi młodym ludziom, którzy sięgają po narkotyki. Autorami plakatów są uczniowie Państwowej Szkoły Plastycznej pierwszego stopnia imienia Jacka Malczewskiego. Prace są niezwykle sugestywne i świadczą o tym, że autorzy czują wagę tematu.
Jeszcze komunikat. Telewizja kablowa Dami wraz z firmą HBO zatrudnią na czas określony przedstawicieli handlowych w Radomiu. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy na spotkanie informacyjne, które odbędzie się 19 czerwca o godzinie 19 w Wojewódzkim Ośrodku Kultury i Sztuki Resursa Radom, ulica Malczewskiego 16. A teraz informacje sportowe i Piotr Szprendałowicz.
Witam Państwa. W najbliższą sobotę i niedzielę odbędzie się finał wojewódzkiej Spartakiady wychowanków Domu Dziecka. Gospodarzem imprezy będzie Dom Dziecka nr 2, mieszczący się w Radomiu przy ulicy Kolberga. W Spartakiadzie biorą udział grupy sportowców z Publicznego Pogotowia Opiekuńczego, Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego, Domu Dziecka w Solcu nad Wisłą oraz Domu Dziecka nr 2 w Radomiu. Program dwudniowej imprezy finałowej obejmuje gry i zabawy dla dzieci, mecz piłkarski o nagrodę dyrektora Domu Dziecka nr 2 pomiędzy wychowankami i wychowawcami, podsumowanie rozgrywek spartakiadowych oraz wiele atrakcji towarzyszących, m.in. zwiedzanie Muzeum Wsi Radomskiej i rozstrzygnięcie konkursu plastycznego Rodzina moich marzeń. Początek imprezy w sobotę o godzinie 10:30 oraz w niedzielę o godzinie 9:30.
Drugi konwój pomocy humanitarnej z darami dla kazachstańskiej Polonii wyruszył z Radomia. Rozpoczęto budowę obiektów sportowo-rekreacyjnych na osiedlu Gołębiów 2 i krytej pływalni przy szkole podstawowej nr 42 na Michałowie. W teledzienniku to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na jutro. Do widzenia.